Kod Kazama pięć w sklepie Fortnite.
Zenek. pięć złotych.
No i pisali gościa w nowym sezonie, że mają zmienić punktację.
Jeżeli zabijesz jakiegoś chłopa w ciągu trzydziestu sekund, wyślę ci trzydzieści złotych.
Reset
Nie no, nie mogę trollować, stary, nie. Ale podejrzewam, że to może być jakiś troll typu Smarty czy coś, nie? Bo on napisał tak, jeżeli zabijesz jakiegoś chłopa w ciągu trzydziestu sekund, wyślę ci trzydzieści złotych. A to jest custom.
Dobra, daj, daj piętnaście złotych, daj piętnaście ziko. Wyślij kazamie.
Nie, stary, no nie będę trollował customa dla trzydziestu złotych, no nie. Trzeba mieć honor i zasady, no trudno.
No chłopie. No to Polacy byli.
Zenek. piętnaście złotych. piętnaście złotych dla Kepsona i niech on zabije, ma trzydzieści sekund.
Dobra, gościu pisze, że jak zabijesz w ciągu trzydziestu sekund, to piętnastkę dostaniesz.
Kur...
Dzięki za donata w ogóle. Nie, nie, co za debil! Nie. Nie, nie, nie. <laughs> Płatny morderca. Płatny morderca. Ja go nie znam, ja idę stąd. Niech go zabiją.
A dwóch mam.
No przykro mi.
Ja pierniczę, dwóch mam. sto sześćdziesiąt minus sto trzydzieści.
No i nie masz, piętnaście.
Nie, nie.
Przez okno pewnie słyszysz.
Dobra, już tam nie kop, chodź tu, co ty robisz? Do domu.
Do domu. Stary mi każe do domu iść. Mam tylko pistolet.
Siemacu, chłopaki.
A tutaj myślałem, że to jest nasze.
No nie chce mi się, no, przecież nie wytrzymam.
Oni podmienili preeditem jak coś to.
Gdzie za donata?
Rozciągnij. Musisz rozciągnąć do tyłu albo do boku te są. Nie widzą mnie.
Nie moje.
Oni są tak słabi. Dostał mocno. Możesz go skolapsować w dół. Karta. Nice. Right pick. Pięknie. Jesteś tak dobry, Kazama. Bierz to wszystko. I ten, uważaj, kopią się. Bierz i ten i uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Masz moc, masz wszystko. Wypij poty, możesz, może ten, pójdź powiedz z reboota. Jesteś takim bestią, Kazama, serio. Jakby...
Jak ja ci niby zrobię reboota, stary?
Normalnie, na prawo możesz być reboot. Weź lunche poleć. Albo dobra, już za późno, zobaczyłem cię. To mogą być Polacy.
Dobra, cicho bądź. Cicho bądź!
No spokojnie byś zrebootował, ale nie musisz.
Spróbuj rampować już.
No.
Nice. Trzymaj. Bierz macy, bierz macy. Macy nie wziąłeś, macy nie wziąłeś. Weź macy. Masz milion. E, ryba, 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 ryba.
Ale jak mam ci wziąć te macy?
Ale uciekaj. Ryba, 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 ryba. Dobra. Wziąłeś macy, spokojnie, Kasi. Normalnie mogę z sekrol mi ten polecić, ale jest dobrze. E, mają jeszcze itemy po prawej, kurde. Zrób nowego boksa do tyłu może. Bo oni będą sprayować, bo to są przegupy.
Mogę lecieć lunchem już.
Mmm, pokój. Pięknie kazama. Nic się nie stało. Mini. On jest solo, możesz spróbować go zasprayować. Przed tobą jest. czterysta dwadzieścia maca. Widzisz? Nice! Weź go do swojego boksa. Ej, kazama, progres. Człowiek. Zona ciebie jest, zona ciebie jest. Spróbuj dać pompę.
Pod górkę jest zona, jestem na górce, jestem.
Ale masz ryby, masz ryby, hop, ryby masz jak coś. Nie, jesteś taką bestią. Daszek postaw, daszek postaw. I pójdź po tej ten masz. Ma mini, mini. I odbijaj się schodami. Pepper też możesz, szybciej biec będziesz. No ale tak też możesz. Nice. Milion macu masz. Możesz rotować ciągle. Nice. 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 No ty lewo, lewo miałeś go. Przerzucił go. Za tobą, lewo. Nice, bierz itemy. Ryby, zjedz pepera i rybę zjedz. Dobra, już zapomniałem. Dobra, tak też możesz. Milion maca, milion maca. Tarpuj, rybę zjedz, rybę zjedz i się odbijaj. No, Kazama jest furii. Ryba, ryba, zaraz. A też nie teraz.
Nic nie słyszę.
Milion maca masz?
Furia.
Do tyłu znowu, sobie do przodu idzie. Ryba, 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 kazama. I zrampuj sobie na sam dół, możesz jak coś. Nie bij się, nie bij się, nie ma sensu. I w dół. No i sam dół, i sam dół, i sam dół, i sam dół. Dobra.
Czemu sam dół? No nie.
No full dół, full low ground. Masz free full low ground, no nie?
pięćset macy jeszcze masz. Dwie kratki do przodu, jeszcze jedną chyba musisz. Ta, jeszcze jedną. Góra. Podmienia ci bok jak coś. To cztery, każdy solo praktycznie jest. Jedno duo i każdy solo.
Gdzie są? Do tyłu. No nie.
Tak, Kazik, masz luncha. Pamiętaj.
Co mam robić?
Nice.
Ale odwaliłem manianę. Co się stało z Kepsonem?
Nie wiem, zmontował się po prostu.
Kurde, on się zmutował, ja nie wiedziałem, co robić.
Ja się nie odzywałem?
No nie, no zmutowany byłeś.
No. Wiesz co, niepotrzebnie mu do boksa skoczyłeś.
Ale ja mu nie chciałem do boksa wskoczyć, chciałem go zboksować tylko po prostu i się uleczyć bandażownicą, ale wyszło inaczej w praniu.
No to ale mogę się spokojnie, bo miałeś pięćset macy jeszcze.
W sensie, ja już byłem